Kiedy nabywa się spadek i po co spadkobiercy postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku? Prawo do spadku nabywa się już w momencie jego otwarcia, czyli śmierci zmarłego lub otwarcia testamentu, jeśli spadkodawca spisał swoją ostatnią wolę. Wtedy należy się zdecydować, co stanie się dalej. Można spadek odrzucić, przyjąć wprost z pełną odpowiedzialnością za długi lub przyjąć z dobrodziejstwem inwentarza, z ograniczeniem odpowiedzialności za zobowiązania zmarłego do wartości odziedziczonego spadku.
Czym tak właściwie jest stwierdzenie nabycia spadku?
Stwierdzenie nabycia spadku to postanowienie potwierdzające prawa poszczególnych osób do majątku po zmarłym. Może wydać je tylko sąd i to dopiero po przeprowadzeniu postępowania. Ustala wówczas, kto jest spadkobiercą oraz w jakich częściach poszczególne osoby dziedziczą majątek. Samo stwierdzenie nabycia spadku nie powoduje, że osoba staje się spadkobiercą. Potwierdza jedynie prawa, które miała już wcześniej. Po co spadkobiercy w ogóle takie postanowienie? Samo złożenie oświadczenia o przyjęciu spadku zwykle nie wystarczy, by swobodnie dysponować majątkiem po zmarłym. W wielu sytuacjach trzeba jeszcze dodatkowo udowodnić swoje prawa. Na przykład w celu wypłacenia pieniędzy z konta zmarłego, sprzedaży nieruchomości po zmarłym i tak dalej. Droga sądowa to jednak nie jedyny sposób na potwierdzenie swoich praw do spadku. Istnieje jeszcze alternatywa – akt poświadczenia dziedziczenia. Czy to oznacza, że całe postępowanie spadkowe kończy się w momencie wydania postanowienia o stwierdzeniu nabycia spadku? Niekoniecznie. Po wydaniu postanowienia przysługuje konkretny udział w spadku wyrażony w ułamku. Spadkobierca może nie mieć wyłącznego prawa własności do żadnego składnika majątku. Konieczny może być kolejny etap postępowania spadkowego – dział spadku.